Falster. Doskonale. I jeszcze Munir i wystartują. Dobrze.
A zatem za chwileczkę start do gonitwy numer 2, 1600 metrów, gonitwa dla koni arabskich.
Ruszyły. Dobry start.
I ruszyły.
Nadin, Petersburg, Alpin.
Faworyt gonitwy Nadin wysforował się na prowadzenie.
Nadin na czele, ale stawka galopuje mocno zgrupowana.
Przed naszym stanowiskiem tuż przed wyścigiem przechodził trener tego konia, Krzysztof Zawiliński, powiedział: jadę z miasta do miasta.
Nadin, tam Alpin się przesunął na drugie miejsce.
Czyli od startu do mety.
Dokładnie, tak to oznacza. Nadin jest koniem lepszym. W ubiegłym roku startował w derby i w nagrodzie porównawczej, dlatego trener chce narzucić mocne tempo. W siodle Anton Turgajew, który świetnie zaczął ten sezon, zwyciężając na Tebi.
Robercie, zobacz, że Kwiksle, ta, o której mówiliśmy tyle dobrych słów i to wielka niewiadoma, jak na razie na samym końcu zamyka stawkę.
Widocznie Cornelia Fraisl ma duże zaufanie do szybkości klaczy, stara się ją przeprowadzić podobnie jak Turgajew Tebi w poprzedniej gonitwie. Teraz cały czas na prowadzeniu Nadin, obok niego galopuje Alpin pod jokejem Wiaczesławem Szymczukiem, specjalistą od gonitw arabskich. Alpin jest synem derbisty Gafala i wnukiem Europejczyka niepokonanego na Służewcu. Konie są w tej chwili na zakręcie, bardzo lekko idzie Nadin, numer 2, za nim Alpin, tam się przesunął numer 3 Rabia bin Sheikh Mandu, a Cornelia Fraisl cały czas z tyłu stawki. Nadin idzie bardzo lekko, jockey ma do niego duże zaufanie, mimo wysokiej wagi, 64 kg. Alpin już jest posyłany, podobnie Carino. Kwiksle cały czas z tyłu, na razie Cornelia Fraisl nie może rozpędzić tej klaczy. Nadin galopuje bardzo lekko, wydaje się, że już nie przegra tej gonitwy, zwłaszcza że Kwiksle nie przyspiesza. Na drugim miejscu jest Alpin, który walczy o drugą pozycję, zacięcie z Falsterem. Tutaj, ale polem przyspieszyła Kwiksle, walczy o drugie miejsce. Nadin wygrywa z ogromną, ogromną przewagą. Drugie dzisiaj zwycięstwo Antona Turgajewa. Zdeklasował rywali. Kwiksle polem przyspieszyła i wyszła na drugie miejsce. Trzecie zajął Alpin, a czwarty jest numer 1 Carino.